Poseł Wiesław Szczepański wystosował interpelację w sprawie możliwości budowy wiaduktu kolejowego w Lesznie nad linią E pięćdziesiąt dziewięć Poznań-Wrocław, która dzieli miasto na część wschodnią i zachodnią. Nie było tego w planach, ale sprawa jest otwarta, wynika z odpowiedzi. Chodzi o pieniądze.
Zwróciło się do mnie miasto, pan prezydent, kilka miesięcy temu z prośbą o interwencję w sprawie, ewentualnie y, odpowiedź na pytanie, jaka jest szansa na to, żeby P L K, Ministerstwo Infrastruktury, pobudowało wiadukt nad ulicą Okrężną. Otóż y, już w ubiegłym roku, jak dobrze pamiętam, w lipcu miasto wystąpiło do Polskich Linii Kolejowych z taką, z taką prośbą. Otóż została zmieniona w dwa tysiące osiemnastym roku, został zmieniony plan i, i nasze studio w tej części miasta, gdzie y, zmienił się przebieg drogi wojewódzkiej trzysta dwadzieścia trzy, czyli powiedzmy i nie biegnie on już w tej chwili ulicą pierwszego maja, ale powinien pójść ulicą Okrężną. Jak wiemy, na ulicy Okrężnej mamy w tej chwili pobudowany tunel, ten, który jest dla przejścia dla pieszych, natomiast miasto mówi o dwupoziomowym, czyli przejazdu nad, nad torami kolejowymi. Ministerstwo odpowiedziało mi, że kiedy powiedzmy budowano, modernizowano linię kolejową, nie było to o tym po prostu mowy, natomiast nie ucieka od możliwości współpracy z miastem na etapie projektowania, na etapie studium tego powiedzmy obiektu. Natomiast potem powiedzmy pozostaje kwestia finansowania.